Siemano widzowie, dzisiaj będziemy grać w Brawla. No po prostu grać w Brawla. Więc w takim razie kogo tu wybrać? E, Więc El Primo może na początek. A to jest ten fajny skin, którego zdobyłam. Jest jeszcze ich dużo. Nie? Ale bardziej nas obchodzi pojedynki. Bo dzisiaj będziemy dużo robić na tym trybie. Więc najpierw w sumie rzadkie i będziemy tak chodzić. Rzadkie, rzadkie, bardzo rzadkie, epickie, mityczne i legendarne. Więc jeszcze ktoś rzadki. Rosa nie. Brock. Dobra, więc lecimy. Kogo mamy? <clears throat> Shade, legendar. Rico to jest? Chyba tak. Tak, El Primo to był. Znaczy nie El Primo, tylko Rico. Shade jest dobry nawet. Przechodzi przez ścianę, jest to bardzo dobra moc. O. Aha. On ma ulta teraz. A tutaj po ulcie nic mu to nie da, bo jest mało ścian. No i nie ma. Nie pytajcie, dlaczego jestem taki toksik. Ale let's go. Ojojoj. Spajkuś. Nie robimy tak. Bo zaraz cię wrzucę do burzy. Spajkuś, zostaw. O, niemiło się robi. O, jest! Wygrana. Co prawda sto osiemdziesiąt H P, ale... Dobra, let's go. Co ty chcesz?
Samym El Primo wygrałam. Tak naprawdę trzy na jednego było, bo zagrałam jednym. Super Tropik. Rzadki. Ale może być. Dobra, teraz bardzo rzadkie postacie. Na pewno Dynamike. Tylko że kto jeszcze? Hmm. Gasnie. Karl? O, Daryl. I jeszcze jeden. Tylko Rico, Rico właśnie. Dobra, biorę jego. Więc hej ho. Gram, gram. Boję się, że ktoś będzie miał taki legendar takich legendarnych zadymiarzy, nie? I każdy będzie taki mocny jak Kenji. Zaraz mi się naładuje, ale to będzie lepiej. Ajajaj. Czyli Dynamike Ulta. Wow. On jest mocny. Tylko Rico. Aj. No nic. <clears throat> Więc dopóki, wy, dopóki nie wygram, nie mogę ten... Yy, no zejść z rangi na lepszą. Teraz napis, bo Edgar nie. A to Ems. To nie wiedziałem, że tak Ems wygląda. Teraz jest ból, więc... Dobra, ból.
S. Teraz Mzik. Zaraz ult albo ulty. I S. Teraz tylko kruk. Nie gadaj, że nie przegram. Ajajaj. Teraz tylko daj. A nie, jeszcze Rico. A! X D. Wow! To było mocne. A Rico niewykorzystany. Bardzo rzadki. No dobra, teraz epicki już zadymiarzy. Na pewno Piperka. Nie będę grał moim asem. czterdziesta druga ranga. Bo <laughs> każdego nie zmiotł. Dajmy Perla. I wszystkie ep-, wszystkich epickich zadymiarzy mam, przez co bardzo duży wybór mam. Teraz możemy... Shade'a, Shade'a. No, nowy zadymiarz. On będzie planem B. Jakby umarł. O nie. Chester, Drago. Drago nie jest taki dobry. Myślę, że bym sobie dał poradzić.
O. Ajajaj. Dobra, P R L. Wziąłem. No więc, gdzie jest ten Chester? On na pewno tam jest. Wystawił to. O, ten ult mnie ura-, ula-, uratował. Mam dosłownie zero H P. Więc S. A dalej mamy pod dwóch zadymiarzy. Jezu, ja chciałam to się tepnąć. Oh yeah. S. Teraz tylko Bibi jest na blisko. Ale ja też jestem na blisko. Moja postać jest najlepsza na blisko. No ale właśnie o to chodziło. Shade, shade, shade. Nimi nie mogę przegrać. Ale ona też jest. Co? Jak? Cu-, jakim cudem? Dobra, jeszcze raz, bo to... Aj, aj, aj. Jak to jest? Ale let's go. Teraz Stu, Brock i Shade. Ja Shade też mam. Co to było? Hmm. Tak się da. Nigdy nie widziałem takiego ataku.
Co? Nie postoję sobie. Co? Dobra, Pearl muszę zmienić, bo on jest słaby. Dobra, let's go. I teraz się udało. No bo... No musi się po prostu udać. By miał jakiś na blisko. Sze... O nie, Shelly. Dobra, let's go na nią. S. Dobra, teraz wygrywam Pipe, Piperką. No zostaw mnie, miśku. Misiek, zostaw. Mówiłem, żebyś misiek zostawił. X D. A, ja miałam użyć ulta. Dobra, będę miał ulta. Wiedziałem.
O S. Teraz Belle. A co to robiło? A, przebijało wrogów. O nie. Shade. Leci Shade. Musiałem sobie dać radę. A zapomniałem, że mogę chodzić po wodzie. S. No dobra, dalej. Teraz mityczni. Na pewno baza. Bus. Mm, kogo jeszcze? Lili. Lili chyba nie jest taka dobra. Clancy. Jeszcze jeden. Pan Penia. Byron. Dobra, let's go. Powinienem wygrać, bo mam no dobry skład. Bo to już są mityczni zadymiarze. Jakby co nie mam ręki nie dlatego, że ja przegrywałem, tylko dlatego, że ogólnie mam zero w tym i nie grałem. Po prostu dla mnie to nie ma sensu. O, S. To jest kot? Chyba tak. On jest gdzieś w moim zasięgu. Nie. On jest tam. Aj. Dobra, mam ulta. Nie. A. Aj. Mortis. Coś sądzę, że to przegram.
Mogę się przed nim chować. Jeszcze. Chyba to będzie najlepszym sposobem. O S. Dobra, ja nim wygram, ja nim wygram. Muszę. Jako to jest postać na daleko, więc mam słabo. Muszę poczekać na burzę. Albo jak do mnie podejdzie. Są dwie opcje. Albo do mnie podchodzi, albo ja go zabijam. I S. Dobra, wygrana. Teraz legendarni. Leon. Kita nie wybieram. Albo chyba będę musiał. Nie no, Drago. Fla? Ile on zadaje? tysiąc dwieście. tysiąc osiemset. Nie, Drago lepszy. Drago o dużo więcej zadaje od Kita. Kit jest dobry. Na przykład na solo, gdzie są power cube. Power cube. Bo on ma gwiezdną moc, że sto pięćdziesiąt mocy bierze z power cube'ów. Ale kiedyś było dwieście i było bardzo mocne to. Wtedy to była chyba najmocniejsza postać w grze, sądzę. Jak się miało ten Star Power. Uleczyłem się. Jakbym nie użył tego ulta, to bym się uleczył. Znaczy nie uleczył wtedy właśnie. Bo on ma Star Power, że się leczy. Jak ma się ulta. Więc to jest O P. Bo wchodzisz, masz ulta, leczysz się i masz nabój. Nie tak jak wtedy było.
Ajajaj. Dobra, Spike. Spike'a lubię. To była moja pierwsza legenda ogólnie. Moich kolegów też była pierwsza legenda. No, hiper. Dobra, teraz już mam hiper. Hiper ult załatwiam. O. Ojej, bo zaraz nie będzie można użyć hiper, jak umrę. Ty to jesteś? O, idealnie wszedłeś w to. S. No i co, tak kończymy odcinek. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!